Rok temu podczas gali okręgowej zostałeś uznany najlepszym zawodnikiem w opinii trenerów. Dzisiaj nagroda za najlepszego strzelca, która lepiej w cudzysłowie smakuje?
Wydaje mi się, że obie są bardzo fajne i takie doceniające, bo i ta nagroda rok temu, gdzie w opinii trenera byłem najlepszym zawodnikiem i ta w tym roku tytuł Króla Strzelców. Bardzo fajnie smakują, także jestem zadowolony z obydwu.
Ten tytuł Króla Strzelców to jest takie ukoronowanie chyba waszej ofensywnej gry, prawda? Bo no, każdy trener, każdy myślę, że kibic podkreśla to, że gracie najatrakcyjniejszą piłkę. Jak duża jest zasługa twoja, jak dużej kolegów, z którym tworzycie zespół, no i trenera, który gdzieś tam taką pewnie zapewne taką wizję nakreśla.
Tak, dokładnie. Drużynę mam naprawdę bardzo predysponowaną ofensywnie i umiejącą grać przede wszystkim w piłkę, bo nie tylko przeszkadzać, ale grać to jest naprawdę bardzo ciężko. Budowanie akcji ofensywnych, granie schematami, to lubimy. I tak jak mówię, no, te bramki, które strzeliłem, byłyby, znaczy większość z nich zasługą jest całego zespołu, nie tylko moją, bo ja byłem tylko zawodnikiem, który wykańcza. Ktoś jeszcze musi dogrywać tą piłkę. Mamy takich zawodników i tutaj serdecznie z tego miejsca im za to dziękuję.
Po tym ostatnim meczu z Beskidem Skoczów duży niedosyt. Jakie były te pierwsze emocje w szatni?
No generalnie powiem tak, no, źle weszliśmy mecz, bo 20 minuta i praktycznie było po meczu, przegrywaliśmy 3-0, ale w szatni powiedzieliśmy sobie kilka męskich słów, próbowaliśmy jeszcze ratować wynik, niestety nie udało się, przegraliśmy kluczowy mecz, trudno.
Wspomniałeś dzisiaj podczas gali, że lata uciekają. Na boisku mimo wszystko tego nie widać. Nie myślisz jeszcze gdzieś nie ciągnie cię do grania gdzieś w wyższej lidze?
No bardzo się cieszę, dziękuję. Nie, wydaje mi się, że już troszeczkę jest za późno. Koncentruję się teraz nad innymi rzeczami. W drodze mam drugie dziecko, jestem również teraz, bawię się troszeczkę w trenowanie młodzieży, także na tym się skupiam.